Witamy w czwartym odcinku Pora na Akademię. Po krótkiej przerwie, może nie takiej krótkiej, bo chyba był to miesiąc, ale z kim dzisiaj jestem?
Z Wojciechem.
A na nazwisko?
Górkiewicz.
No dobra, ale rocznik.
dwa tysiące siedem.
dwa tysiące siedem. No dobra, no to dzisiaj go sprawdzimy. Bramkarza mamy dzisiaj innego, też z Akademii, bo niestety nasz bramkier nie mógł dzisiaj wystąpić. I co powiesz?
No nic, lecimy z odcinkiem, zobaczymy jak tam forma. Myślę, że kilka, kilka brameczek na pewno fajnie, fajnych wpadnie. No i co? No myślę, że lecimy.
A po treningach jesteś?
Yy, tak, mieliśmy dziś trening rano właśnie.
Aha, no dobra, no to co, lecimy.
Dobra, lecimy z pierwszym karniaczkiem. Pierwszy wszedł, lecimy z drugim. Zdjęta pajęczynka, no co ja wam powiem. Lecimy wcineczka. Sorry, Berciu. Na razie mamy trzy na trzy, lecimy z czwartym. Lecimy cztery na cztery, ostatni karniaczek, staramy się pięć na pięć. Lewy dolny. No cóż, ostatni nie wszedł, ale cztery na pięć, spoko wyniczek, na razie osiem punktów, lecimy do drugiej konkurencji.
cztery na pięć, osiem punktów w rzutach karnych. No już chyba jednego konkurenta to pobiłeś, nie?
No myślę, że tak, już chyba taki pewien zawodnik już jest dogoniony, Gaborek, pozdrawiam Cię bardzo. No fajnie, fajnie, siadło cztery na pięć, dużo punktów w sumie zdobyłem z pierwszej konkurencji, lecimy do wolniaczków.
Ale piłka trochę mokra, a pogoda jest jaka jest. Co się stało?
<laughs> No jest trochę mokra, no mieliśmy lekką kraksę przed, przed rozpoczęciem, zraszacz się nam włączył. A niespodziewanie, bramkarz już cały mokry, piłka też. Ale jest dobrze, no. Nie w takiej...
A jak zapatrujesz się na rzuty wolne?
Hmm, no. Myślę, że dwa pierwsze techniczne z prawej, potem no, Karlosik musi wlecieć tradycyjnie, no i z lewej hulaj dusza piekła nie ma, co pójdzie, to pójdzie.
Czy jesteś prawonożny?
Tak, tak, jestem prawonożny.
No dobra, no to co, no to lecimy.
Przyszedł czas na wolniaczki, może nie jest to moja mocna strona, ale postaramy się coś uderzyć, zdjąć pajęczynkę Hubercikowi. No na treningu coś się działo, ale zobaczymy, co będzie tutaj przed kamerą. Lecimy. A, no tak jak mówiłem, nie jest to moja mocna strona, średni strzał, no lecimy z drugim. Ajajaj. Chciałem bardziej po krótkim, ale poszło bardziej na środek, no łatwa piła dla bramkarza. Lecimy ze środeczka Carlosa. Idę z tej, patrzcie, tu będzie szczęśliwy strzał. Aha, bo już jest kamera ustawiona. O, niestety. Nie ta konkurencja. Przyszedł czas na lewą nogę, no prawa słabiutko dzisiaj poszła, może lewa coś zaskoczy. Zobaczymy, lecimy.
Tak blisko, ale no niestety nie ma. Lecimy z ostatnim strzałem z wolnego. Ostatnia szansa na zdobycie punktów z tej konkurencji. Fajnie by było, bo osiem to trochę mało. <laughs> Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. Chciałem bardzo strzelić. Walimy po długim. Każdy głupek trafia w słupek.
zero na pięć w rzutach wolnych niestety.
No niestety, niestety słabo mi poszło, ale spodziewałem się tego, to jest moja słaba strona. W klubie, znaczy w drużynie też nie strzelam wolnych. Karniaczki lepiej poszły, no i myślę, że powtórzę sam na sam tak jak karne.
Czyli w sam na sam lecimy sztywno.
Myślę, że tak.
Bijemy rekordy?
Postaramy się, brakuje dziesięciu punktów, jest wysoko punktowana konkurencja, więc powinienem sobie poradzić.
Wystarczy ci piętnaście, czyli trzy sam na sam i jesteś królem. Ale zobaczymy, co z tego będzie. No i co? No i lecimy.
Dokładnie, lecimy. Lecimy pierwsze sam na sam, liczę na to, że zdobędę tutaj dużo punktów, gonimy liderów. Słabo, słabo, to nie jest moja mocna strona, tak jak wolne, cienko. Lecimy z drugim, pierwszy strasznie nieudany, może teraz zdobędziemy kolejne punkty, zobaczymy. Jest w końcu udany pojedynek. Lecimy z trzecim strzałem. Lecimy z trzecim, staram się strzelić drugą brameczkę. Mamy. Lecimy do czwartego. Dobra, mam teraz czwarty, czwartą próbę. Postaramy się zrobić sosnowieckiego Mekambę. Mam zejście do środka na lewą, więc zobaczymy, co z tego będzie, ale lecimy. Jak powiedział, tak zrobił, jest siateczka, wykończenie też fajne, lecimy dalej. No, pobiłem już kolegów z drużyny, mam chyba dwadzieścia trzy punkty. Także lecimy, ostatnia próba, trzeba jeszcze ustalić wynik, uśrubować na przyszłość, żeby nikt mnie nie pobił. Lecimy. Ha. Nieudany pojedynek, znowu chciałem siateczkę, no tak się to skończyło właśnie.
No i pobiłeś dwadzieścia trzy punkty. Gratulujemy. Jak się do tego odniesiesz?
No dzięki bardzo za gratulacje, fajnie pobiłem chłopaków, ale jestem trochę zniesmaczony tymi wolnymi zero na pięć. No słabo, bo fajnie mogłem zdobyć kilka punktów, no ale cóż, takie życie. Trzeba po prostu ciężej je trenować i się na tym skupić. Chciałbym nominować Oliwiera Walczaka do następnego odcinka. Może jego sprawdzimy też.
Ogarniemy, ogarniemy. No i co? No i, no i to chyba tyle.
Ogarniemy fajnie.
Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo za zaproszenie, dzięki, super było.
No i tyle.